Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj kolejny odcinek ze Strike Force Heroes 2 i jak było słychać, zarwał mi się głos, ponieważ no ostatnimi dniami mam naprawdę w cholerę nagrywania, chcę wam nagrywać filmiki dzień w dzień, ale bez osiągania wracamy do naszej historii z naszym doktorkiem i idziemy najpierw zakupić sobie jakieś nowe rzeczy, może będzie coś ciekawszego, co możemy ogólnie użyć i mi się wydaje, że ja muszę lekko grę ściszyć, bo nie wiem, jak to na nagraniu jest, nie sprawdziłem, przyznam się, ale w moich słuchawkach to napiernicza strasznie. Teraz ogólnie patrzmy, co tu mamy. Co tu mamy? Tu mamy ten bronie, znaczy te spele do spele, dotki do broni, ale tego byśmy nie chcieli. To jest AUG. AUGa wydaje mi się, że będzie warto kupić już teraz. Ja go kupię, bo on jest off. Wait. AUG i single fire? Od kiedy? AUG to jest broń full automatyczna. Aż sprawdzę, poczekajcie. AUG. Czy to będzie, trzeba będzie pisać bullpup? Jest AUG, jest AUG bull, Steyr AUG, właśnie, to jest Steyr AUG. Design, bla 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 bla. A, bla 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 bla, a może gdzieś tu jest napisane. Light machine gun, czy to jest czy to przecież. O, jest! Automatic rifle. Z jakiej dupy tu jest single fire? Okej, nie wiem, w każdym razie więc na to poczekam. Skoro to ma być single fire, to poczekam, robię szybko jackpota, może coś tam fajnego tutaj wyleci. Nie wyleciało nic za pierwszym razem, może wyleci za drugim razem. Bang, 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 armor mamy kolejny. Uuu, mamy większy armor, ale w sumie wezmę go, ale nie będę go na razie używał. To jeszcze sobie dwa jackpoty. Gówno, gówno, gówno. Wow. Myślałem, że dostanę serio jakieś gówno, a tu pusta butelka, ostatnie i znowu gówno. I znowu butelka, tylko tym razem mamy flawless empty bottle, czyli znowu poszło wszystko nam w dupę, za przeproszeniem. I wracamy do kampanii Outsider Help. World Famous The... Aha, idziemy do tego DNA Scientista. W sumie wiem, powiedziałem, że od następnego odcinka wezmę sobie od harda, ale ja się boję tego harda. Ale zróbmy sobie jakieś wyzwanie, zróbmy sobie wyzwanie. Lecimy, jesteśmy Hulkiem Hoganem. A, gdzie ty gościu uciekłeś? O, tu jesteś, Boże jedyny. Wiecie co, nie, to jednak chyba nie ma w ogóle możliwości zrobienia tego. Co? No nie, nie ma opcji, żebyśmy ich zabijali. Nie ma opcji, żebyśmy ich zabijali, więc niestety, no ja sobie muszę to... No przepraszam, jednak okłamałem was, że zrobimy sobie tego harda, ja muszę jechać na normalu jechać. Tylko ogólnie poczekajcie, poczekajcie, na tym mam sobie Light and Glows. Zróbmy sobie to, czemu nie? Bloody Screena sobie zróbmy. Reload, Kill Streak, Switch Gun. Okej, dobra, lecimy. Lecimy, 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 tutaj zabijamy wszystkich, no zobaczcie, od razu łatwiej jest. Tylko no oczywiście musimy teraz się skupić na tym, że musimy przejmować punkty. Musimy przejmować punkty, ponieważ to jest dominacja do 75 punktów, czyli czuję się w sumie jak w Call of Duty.
Bo tam, jeżeli dobrze pamiętam, to było w którejś części do 75 punktów, a nie do 200. Okej, dawaj, tutaj Globek zginie, mamy 3 punkty, mamy 3 punkty przejęte, teraz do C lecę, bo tam mi się wydaje, że będą zaraz przejmować C. Bang, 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 dawajcie, zakładamy Surge'a, nic tam nie mogą robić. Halo? Halo, przeciwnicy? No chcieliście z nami tutaj spotkać, tak? No dawaj, dawaj, dawaj. Surprise but sex! O, z kataną mi chcesz tutaj wyskakiwać, tak? Ja tutaj nie pozwalam sobie tak w kaszę dmuchać, żeby mi jakimś kataną napierniczeć, ziomeczku. Uuu, przejdę nam cele. Czemu ty... Ej, ziomki, czemu wy się nie ruszacie, co? Czemu ty gościu zablokowałeś, no po prostu? Trzeba tutaj przejmować cele, przejmujemy cele i robimy wszystko, żeby nam tutaj ułatwić gierkę, a nie wy sobie stoicie w miejscu i myślicie, że tak ja wam wszystko wygram. Nie, nie, nie! Przejmujemy cele i dopiero potem możemy sobie odpoczywać, tak? Dopiero potem możemy sobie odpoczywać, a nie teraz. Nie teraz, z jasnej cholery. Jezu, moje gardło, to jest po prostu tragedia. O koledzy, gdzie wy mi tu uciekacie, co? Gdzie wy mi tu uciekacie? Gdzie, jakim cudem już C przejście? Dopiero byłem na C i nikogo tam jeszcze nie było, a już jest C przejęte? Tak? Tak? Tak sobie chcecie... Ta, dobra, tak sobie pozwalacie, to wam zaraz pokażę, jak tutaj C przejmować do jasnej cholery. Ty patałachu, mój jest C i co, B teraz też będziecie chcieli przejąć? Co? Nie, nie ma. B nie przejmiecie, bo ja wam nie pozwolę, ale za to zabiorę wam jeszcze A, żeby jeszcze szybciej nam tutaj poszło z czasem, poza tym mogę przez to dorobić jeszcze więcej expa, nawet nie musiałem ja przejmować, bo przejął nam nasz towarzysz. Let's go, let's go, let's go. Zabijamy tutaj kolejnych patałachów. Tu jest jeszcze gościu z granatnikiem, który zabił siebie sam. Zabił sobie w sumie siebie sam z P90. Czy tam, nie, z XM-a się zabił, ja powiedziałem P90, przecież P90 to jest karabin, a nie granatnik. No i wygraliśmy, zrobiliśmy level bang. Zobaczymy, jak to będzie dalej z fabułą. Co tam będzie z tym Dena? Jak on miał? Zapomniałem, jak się nazywał. Thanks for help, I'm down here. Okej, on jest tam na dole. Klony! Tak, wyglądają, jakby były kontrolowane przez komunikacje radiowe. Nie są they are not themselves, but nie są jakby sobą, tylko są jakby pod czyjąś kontrolą. Dajcie mi trochę czasu, ja odnajdę albo wynajdę serum, które będzie potrafiło uwolnić te wszystkie klony spod kontroli tego radia, czy coś tego typu, tak? Tych globeksów i w ogóle. Może się uda, że w ogóle ich uwolnimy i będą znowu ludźmi, a nie klonami. Okej, czyli mamy informację na temat tego, że to są jakieś kontrolowane klony przez coś. Mamy użyć konwoju, aby poradzić sobie z klonami. Czyli będziemy walczyć na konwoju z klonami. Czyli po prostu teraz capture the flag. O Jezus Maria, ruszyłem myszką. Czyli po prostu będziemy zapierdzielać sobie z prawej do lewej i tak dalej. I zobaczcie, co możemy sobie tutaj zakupić teraz. Mamy prawie 9. level, tutaj będziemy mieli MK, który będzie gorszy, więc tego nie będzie się wykupić. Tu jest Flawless PKP, który możemy już użyć teraz. Jest szybsze, lepszy zasięg, lepsza celność, lepszy damage, więc czemu miałbym tego nie wziąć? Oczywiście to od razu bierzemy. I teraz możemy sobie tak. Co możemy sobie tutaj jeszcze kupić fajnego?
To będzie lepsze niż to, co mamy. A nie, nie stać nas, nie stać nas. Więc zrobimy po prostu normalnego jackpota, jackpot napiernicza, pieniążki, pieniążki, pieniążki. 399 funtów, znaczy no dolców, więc mamy więcej. Tu zrobiliśmy sobie jeszcze celność do Grenade Launchera niestety, więc możemy to sprzedać, bo tego nie chcę, bo ja Grenade Launcherów nie mam zamiaru używać, nawet jeżeli będzie, że Grenade Launchery są ultra super i tak dalej, to ja tego używać nie będę. Jeszcze jednego jackpota zrobiliśmy, żeby zrobić gówno, zrobiliśmy zepsute buty, że jakbym powiedział. I teraz mamy tak, wygląd możemy sobie zmienić na ognisty. Uuu, to fajnie wygląda, to fajnie wygląda, więc sobie to weźmiemy. Abilities, mamy nowego killstreaka od poprzedniego chyba podejścia i zapomniałem w ogóle o tym, żeby to zmienić. Czyli przez 10 sekund to, co zadajemy, to nam się leczy w życie. To w sumie to jest nawet fajniejsze niż ten Surge. Więc to sobie wezmę. Ja lubię wampiriki, spele typu vampirik. I teraz tak, zakładamy sobie nową broń, to możemy sprzedać, bo to już nie będziemy używać. Ten Rocket Launcher RPG. Zostawię go po prostu, żeby go mieć. Tak po prostu, żeby go mieć, zostawimy. I teraz tak, tutaj mamy 40% HP mniej, ale mamy o wiele więcej armoru, więc czy to się opłaca? Nie, bo armor możemy szybko stracić, więc tego nie będziemy brać. Na pewno to sprzedamy. Na pewno to sprzedamy, bo tego nie chcę. I na razie zostawimy. Powiem, może mógłbym zrobić sobie jeszcze jednego jackpota, to na razie nic z tym nie zrobimy. Wchodzimy do kampanii, wchodzimy do What's Yours is Mine i lecimy do Capture the Flag. Okej, musimy lecieć w lewo, myślałem, że musimy. No będziemy potrzebować ich konwój, no wszystko fajnie, ale ja teraz to jeden co po. What the fuck, ziomek? Ja rozumiem, że to są rakiety, ale że samo naprowadza, to jest przesada. O kurde, nie, zapomniałem, że jak zbieramy flagi, to nagle możemy walić tylko z drugiej broni. Nagle możemy walić tylko z drugiej broni, więc to może być trochę kłopotliwe. Okej, zabiliśmy gościa z flagą, więc odnieśliśmy świetnie. Jest 1-0 dla nas i zdobyliśmy level up. Dawaj, lecimy górą, lecimy górą. Tu jest, ogólnie pozabijamy tutaj trochę ludzi, bo Capture the flagi mają to do siebie, że owszem, naszym celem są flagi, o, jeszcze zabili nas, ale możemy tutaj naprawdę dużo osób pozabijać i dużo expa z nich pozdobywać. Wiecie, o co chodzi, takie dobre podejście do tego jest, jeżeli dobrze się pomyśli, tak? Że dużo killi idzie zrobić, a nie ma coś takiego jak limit. O, szkurna, mogłem zrobić najpierw, że go zabiję, a potem dopiero zmienię, znaczy potem podniosę flagę, ale jest dobrze, jest dobrze. Przechodzimy dołem, bang, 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 tutaj Hulk Hogan się ładnie przemieszcza, strzela ze swojego pistoleciku, który powinniśmy chyba w końcu upgrade do czegoś lepszego i mamy odniesioną flagę. Teraz szybki reload od PKP. U mnie fajna piernicza, fajna piernicza, tak dość szybko. Okej, bronimy, bronimy nawet nasz bot. Nawet nasz bot był teraz w stanie podnieść flagę. Tylko niestety naszą flagę też zabrali. Naszą flagę też zabrali. Okej, udało nam się powstrzymać gościa i mamy 3-0. Szybkie 3-0, łatwiutko poszło. Nie, nawet nie musiałem wszystkich trzech flag podnieść, bo zrobił to nasz też ziomeczek, więc jest wszystko fajnie. Znaleźliśmy lokację bazy Globexów. Zobaczmy, co możemy tam znaleźć, ale najpierw sprawdźmy, co możemy znaleźć w sklepie i tak dalej, ponieważ o, mamy, zobacz, mamy nowe body. Możemy takie fajne ciuszki lepsze, więc oczywiście je sobie inwestujemy, oczywiście je zakładamy. I teraz zobaczymy, co możemy tutaj zakupić. Mamy tutaj Tamper, to jest, to tego nie chcę, to jest FM9. To mi się wydaje, że to jest, tak, to jest secondary. Więc, what the fuck.
To mi się podoba. To mi się podoba, ja to kupuję. Nieważne, czy to się opłaca, czy nie, ja to kupuję. To kupuję też, żeby mieć po prostu problem zamiast drugiego pistoletu. I teraz patrzcie. Przetestujmy to. Ja wam mówię, że ja chcę to przetestować i tyle. To sobie już sprzedajemy w takim razie. Skoro mamy takie bronie jak miniguny, to ja chcę sobie to przetestować i lecimy z tematem. Owszem, nie mamy magazynków, ale zobaczcie, jak to napiernicza. Zobaczcie, jak to napiernicza. It's an ambush! Okej, to jest ambush, tak? Mamy team deathmatch, nie wiem do ilu punktów, a do 15 albo do 20, jeżeli dobrze się skupiłem. O, tu jest armor, więc tego weźmiemy. Ej, ej! Okej. Nie spodziewałem się, że to będzie mnie wciągało. Myślałem, że to będzie po prostu, że jak powiem, tak, taki laser jest po prostu, tak? I tyle, i nie będzie nas nigdzie dalej wciągało. Czy mogę polecieć w dół? Chyba nie da się polecieć w dół, więc no w dół to niestety nie polecimy. Dawajcie, włączamy wampirika, żeby się wyleczyć trochę na nich, na tych cweluszkach. Zobaczcie, jak to fajnie napiernicza. Nie muszę przeładowywać, czyli powiedzmy mam darmowy ten jakby upgrade, który mieliśmy na końcu gry w pierwszej części, czyli to nieskończona amunicja do auga. No owszem, jest to inna broń. Owszem, jest to inna broń, nie mogę powiedzieć, że to jest ta sama, ale jest git, jest git i co oni mają na sobie? Co oni mają na sobie? Czemu macie leczenie? Ja wam nie pozwalam się tutaj leczyć do jasnej cholery. Dawaj, dawaj tower, giń. Mamy 30 HP, mamy 30 HP, więc tutaj mamy leczenie, bierzemy sobie to od razu. O, jakbyśmy mieli Cerberusa, to może byśmy sobie dali radę, a tak dostaliśmy z pompy w twarz i nas po prostu nie ma. Judgment nas pieprznął w pysk. Dzięki, Judgment. Fajna broń, Judgment. Judgment. Okej, lecimy ten, weźmiemy ich na plecy, weźmiemy ich na plecy, albo jednak nie, nie udało się nam wejść na plecy. Gość nam tutaj z pompą napiernicza. Musimy napierniczać do trzech gości nas, to jeszcze z pomp. <gasps> To była snajpa, to była snajpa, to było niebezpieczne, tak się ustawiłem przed nim i czekałem na to, aż wystrzelił pociskiem. Do ilu mamy punktów ogólnie? Aha, nie ma parametru, chyba nie mam nigdzie napisanego. Nie, wydaje mi się, że do 25 będzie gierka, więc sobie damy radę, damy sobie radę. I zobaczcie, jak te dual wielding brony fajnie napierniczają, one nie mają tylko dwa takie pistolety, ale naprawdę sporawy damage, co wychodzi z tego, jeżeli się na tym skupicie. Kurna, no dobra, odpalamy leczenie, możemy teraz się ładnie wyleczyć, pięknie, pięknie, chłopaki. Dostajecie teraz wszystko po papie, ja nie muszę sobie oszczędzać amunicji, bo mogę wam po prostu napierdzielić, ile mi tam będzie jeszcze po prostu grało w, chciałem powiedzieć w uszach, ile mi w sercu będzie grało, tyle mogę strzelać, ale niestety no, też nie jestem nieśmiertelny. Też nie jestem nieśmiertelny, też musiałem zginąć w końcu. Bang, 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 tutaj w plecy gościa wypierniczyliśmy z miniguna. Jestem ciekaw ogólnie, jakie będą potem miniguna, bo wiecie, to jest dopiero minigun na 9 level, tak? A pomyślmy, co będzie się działo, jak będę miał minigun na przykład na jakiś 20 level, co wtedy będzie napierniczało, czy to co będzie zabijało na hita ich, czy w ogóle, nie wiem, będzie strzelało rakietami i tak dalej. Może być ciekawie, może być ciekawiej, ale ja czekam na to, ja na to czekam, niestety dalej fabuły żadnej nie ma. We've received the call from Yagi, the antidote is complete, czyli mamy telefon od naszego lekarzyka, tego, który odkrywa te DNA i tak dalej, że mamy lekarstwo. Ogólnie przecież, killing an enemy recovers 15 ammo. Uuu.
15 ammo regeneracji za zabicie, to mi się przyda. To jest scavenger, tak? Dokładnie, scavenger, dobrze przeczytałem. Wiem, będę miał mniejszy damage, ale będę miał więcej życia i będzie mi się respiło HP w momencie, gdy będziemy kogoś zabijać. Więc szczerze mówiąc, PKP, sorry, nie jesteś tam już przydatny. To możemy założyć jako drugą broń, więc ten pistolet też jest już nam nie jest, znaczy nie jest już nam przydatny. Idziemy do sklepu i czy będzie tu jakiś fajny gorszy damage, gorsza celność, gorszy zasięg, szybsze strzelanie, więcej amunicji, ale tego nie chcę, nie chcę mniejszego damage'a, ponieważ tak już zmniejszyłem teraz damage ze względu na to, co zakupiłem. Nic tutaj opłacającego się nie ma. Armor slowly regenerates, to nie, to mi się nie podoba. Nie ma nic tutaj wartego zakupienia, więc test your luck. Jackpot, camo zdobyliśmy świetnie, tylko camo nam na razie się nie przyda w żadnym stopniu. Camo, gówno, celownik. Uwaga, lecimy dalej. Celownik, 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 który jest do broni, to fajnie, możemy sobie to wziąć, bo może będę mógł to dołączyć jako druga broń, znaczy jako drugi dodatek. Mamy jeszcze kolejny celownik, jeszcze jeden celownik, Vision Range. Nie wiem, co nam się akurat przyda, będę mógł po prostu wtedy bardziej celownikiem machać tyle. No i ostatnie dwa spiny, co nam dadzą? Co nam dadzą? Gówno. Chciałbym trafić to właśnie SFH2. Dobra, hajs będzie, więc jeszcze możemy sobie jeden jeszcze roll. To SFH2 chciałbym dwa razy trafić, a znaczy trzy razy, fuck, nie weszło. Teraz zobaczymy, czy możemy założyć to i to? A, to możemy jeden celownik założyć lub to. Czyli to ma więcej damage'a, ale to ma vision range, a to ma lepszą celność, więc szczerze mówiąc, wiecie co, ja wezmę sobie celność, bo jak 20% celności przy minigunie to jest coś dużego, to jest coś dużego, więc warto w to zainwestować. The call, ring ring, incoming call from Yagi. Yagi, masz już gotowe serum? Świetnie, idziemy do ciebie i je weźmiemy. Wow, tego się nie spodziewałem. Sorry old man, but that won't be happening. Czyli nasz mercenary zabił naszego fucking Westa, tak? Jest dobrze mi wydaje. Właśnie tak, jak mogłeś? Jak mogłeś nas zdradzić, ty cwelu? Co teraz? Co teraz nam powiesz, no? Owszem, jestem twoim klonem, że tak powiem, bo jestem też mercenarim, ale jestem lepszym mercenarim, jestem Hulk Hoganem do jasnej cholery. Zobaczymy, co tutaj potrafi zrobić, co? Bo nie wydaje mi się, abyś był w stanie zniszczyć naszą osobę. Ogólnie ten minigun śmiesznie wygląda z tym celownikiem na przodzie. Potrzebuję trochę helpa? Ojejku. Chyba że to było naśmianie się z naszej osoby, ale nie, jednak widzę, że wezwałeś Globexów. Właśnie, wszystko dla pieniędzy zrobiłeś? Wszystko zrobiłeś dla pieniędzy? Oni są global, oni są globalni, on chce walczyć globalnie. Okej. Okej, fajnie, fajnie, czyli zdradziłeś nas tylko po to, aby dołączyć do Globexów. Okej. Wiesz, co mnie ogólnie martwi? Że wybrałem sobie klasę, która jako pierwsza nas zdradziła. Wtedy byłem za Scientistem, chciałem mu pomagać i się skończyło tym, że nas zdradził. A teraz wybrałem sobie Mercenary, który nam się po prostu mi się podobał z poprzedniej części. I nagle ten Mercenary jest kimś złym.
Czy ja zawsze będę miał takie nieszczęście i będę wybierał kogoś, kto jest złym osobnikiem dla naszej nacji? Znając się, jak będę grał w trzecią część, to wybiorę klasę, która jest zła i też będę niszczył cały nasz świat, tak? Zobaczycie, zobaczycie po prostu, tak będzie, tak po prostu będzie, ja wam już to teraz po prostu mówię. Chociaż nie wiem, czy tak będzie, czy będzie taka możliwość w fabule, to ja już wam teraz mówię, że ja będę miał takie szczęście, że wybiorę kogoś, kto będzie po prostu zły. Jestem takim złym człowiekiem po prostu. Jestem złym człowiekiem, który owszem, próbuje pomagać innym i tak dalej, i pokazuje serce wtedy, kiedy potrzebuje, ale jeżeli chodzi o kłopoty, to zawsze wybiorę tego, który tych kłopotów przystworzy, tak? O Jezu, źle, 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 źle. Okej, dawaj, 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 tutaj się wyleczymy na Cerberusie, świetnie. Dawaj, Globex, no nie możecie nic zrobić, to po prostu jest to tak smutne, że ten minigun jest tak mocny, że nawet nie martwię się w ogóle o tą część gry, nie martwię się o nią totalnie. Jedynie co mogę się martwić, to właśnie o finałowego bossa, że on może być jednak trochę problematyczny, ale patrząc na to, jakie mam tutaj zdolności, jak oni tam strzelają, to nie powinno być trudno. Owszem, jesteśmy na normalnym poziomie trudności, więc może być jeszcze trudniej w przyszłości, bo ja najprawdopodobniej będę sobie zwiększał ten poziom trudności, żeby po prostu no wszystko utrudnić. Ale nie wierzę w to, że to będzie aż na tyle trudne, żebyśmy sobie nie dali rady. Okej, gdzie jest ostatni gościu? Ostatni gościu, la, strzelam w nieskończoność, nie boję się o amunicję, bo mam jej w cholerę, zbierałem jeszcze paczkę, mój team wygrał za mnie. Dex has taken off with our plane, he's going to kill Yagi, we can't let that happen. Czyli pomimo tego, że Dexa zabiliśmy, on i tak, znaczy zwyciężyliśmy, on i tak leci do Yagiego i nie możemy mu na to pozwolić. Świetnie. Świetnie, znowu wyszło wszystko nie po naszej myśli. Niestety, niestety, ale no nie mogliśmy nic na to poradzić. Nie wiedzieliśmy, że będzie zdrajcą. Znaczy pewnie ci, co graliście z grę, to wiedzieliście, że tak będzie, ale ja nie wiedziałem tego. I czy jest jakiś... U, Rafika. Lubię Rafikę, bo to jest Round Free Burst, dokładnie. Ja lubię zawsze Rafiką grać w kodzie. To ma strasznie dużo nawiązań do koda, do jasnej cholery. Ale czy jest jakiś minigun? Uuu, 5-7, to też lubię tą brońkę, ale nie ma żadnej lepszej broni od tego naszego miniguna, więc na razie nic nie wezmę. Nie zmieniam celownika, więc tego też nie kupuję. Kurde. Nie, nie biorę żadnego armoru. Żadnego nic nie biorę armoru. Jedynie robimy sobie jackpota. Okej, nic nie zrobiliśmy na pierwszym razem. Chciałbym te logo Strike Force Heroes trafić. Okej, broń. Minigun. Gorszy minigun, więc od razu go sprzedajemy. Niestety minigun, sorry, ale nam zależy tak. Uuu, 3 dziewiątki. To będzie super armor. Mniej życia, ale większy armor. Nie. Nie z tego. Ja wolę mieć więcej życia. Czuję się jakoś pewnie, jeżeli mam więcej życia, niż jeżeli mam więcej armoru. Niestety, przepraszam, jeżeli źle podchodzę do tej gry i waszym zdaniem było powinien być co innego, no to niestety, ale nie posłucham się w tym momencie. No nie posłucham się w tym momencie, ponieważ ja wolę robić tak, żebym ja się czuł dobrze w tej grze. Ja muszę to wygrać, a nie powinien narzekać na końcu, prawda? Trzy gówna super dostaliśmy. Wow! Dostaliśmy tego, żółwia z Jak się nazywa? Żółwia z Mario. Świetnie, a czy jego skorupę. Teraz zdobyliśmy puszkę, którą też mogliśmy sprzedać, bo nawet nie mamy opcji, żeby wziąć coś takiego. Patrzcie, jeżeli mamy tu, to mamy don't take lub sell, czyli możemy sobie sprzedać albo po prostu tego nawet nie wziąć, więc lepiej sprzedać, lepiej być tą cebulą i sprzedać tą rzecz i dostać z tego jakieś tam grosze. Dawajcie, no i teraz 3 loga z SFH. Teraz może 3 loga SFH? Nie, czyli nic nie zdobyliśmy, zdobyliśmy chyba jakieś jeszcze, nie, nawet nie zdobyliśmy nowego fucking camo, nowego nie zdobyliśmy, jedynie zdobyliśmy tutaj rzeczy stąd. To w sumie możemy sprzedać w takim razie. To też możemy sprzedać i to też możemy sprzedać. To możemy sprzedać i założymy sobie po prostu ten celownik. Dziękuję. I teraz tak, ten armor, czy ja bym to chciał założyć? Nie. Mieliśmy lepszy i sprzedaliśmy, więc ten też możemy sprzedać. Let's fucking go do misji Domination 100 punktów. Dex is racing to Yagi. We must get there before him. Nie wiem, jakim cudem to ma być ten. Jakim cudem dominacja jest odpowiedzią na gonienie Dexa. No ale niech będzie. Niech będzie, że w dominacji gonimy gościa tym konwojem, tak? Moim zdaniem właśnie teraz to powinno być coś typu właśnie deathmatch, żeby niszczyć ten konwój i gonić go i tak dalej. Co ten gość robi tam na dole? Jak on tam zszedł? Nie wiem, jak on tam zszedł, ale najprawdopodobniej się zbugował. Nie będę narzekał, tak? Bo przez to mamy przynajmniej łatwiejsze cele do utrzymania, ponieważ mają mniejsze wojska. O Jezu, ten gość mnie tutaj zabije. Okej, Cerberus. Odpalamy Cerberusa, odpalamy Cerberusa, możemy go ich niszczyć jak tam należy. Dawaj, gościu, no gin tam, gościu, w końcu zginął. Wszystkie cele są na razie całe nasze. O Jezus, gościu do mnie z pompą z odległości centymetra wbił i jeszcze nawet mnie nie zabił. No po prostu mi szkoda. Zobaczcie, no. Totalnie nie ma ich przeciwników. Znaczy, są tutaj, w końcu jest jakieś miejsce, gdzie oni są. Ale to jest wciąż za mało. To jest wciąż za mało, żeby dać tam w ogóle jakąkolwiek radę, tak? Mamy tutaj miniguna, mamy tego Cerberusa. Okej, nie, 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 kolego, kolego, co ty sobie tu planujesz? Przejmujesz tam cel, naprawdę? Przejmujesz tam cel, ty to próbujesz zrobić. Może byście się zajęli innymi celami, bo ja mogę stać sobie na tym B i być w niebie po prostu, a wy macie jeszcze do przejęcia dwa inne cele. A zobaczcie, że ich nie przejmujecie. Sztuczna inteligencja w tej grze czasami naprawdę mnie rozwala, ponieważ, no patrzcie, mają możliwość przejęcia celu, ponieważ nikogo nie było z tej strony. Ten gość jest dalej tutaj zbugowany, nas od razu zabił, jak spadliśmy na ziemię. Jakimś cudem. Przejęli B, czyli jest jakiś progres, zaczęli w końcu coś robić. Chociaż to i tak jest wciąż za mało i mamy ogólnie jakiś cel na nich, cokolwiek to było, coś na nich nacelowało. Nie wiem, co to miało być, w każdym razie nam nic to chyba nie dało. Mamy znowu wszystkie cele. Ziomków dalej nigdzie nie ma, którzy by chcieli z nami walczyć. Musiałem odpalić Cerberusa, ponieważ byśmy się zabili, bo nam jakąś truciznę puścił. Tu mam apteczkę, więc ją polecę, ale nie będzie ona nam już chyba potrzebna. Ten gościu Globek dalej biega na dole. Dalej tam sobie biega na dole, siema, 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 próbuj sobie przejmować tutaj cele. Szkoda, że tego nie zrobisz, przejmij jeden cel, ale się już nie muszę nad tym martwić. Jeszcze w sumie cię zabiję, żeby zrobić expa. Jeszcze zrobić exp tutaj chciałbym troszeczkę, dziękuję. Bang, 16-1, zarąbiste statystyki, 71 punktów zdobyte przeze mnie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o drugi odcinek z owej gierki. W trzecim odcinku będziemy gadać, znaczy będziemy dowiadywać, czy obroniliśmy Jagiego, czy Dex był jednak przed nami i go zabił. Miejmy nadzieję, że ta pierwsza opcja jest lepsza, czyli znaczy w sensie, że ta będzie prawdziwa, czyli że jednak udało nam się zdążyć przed Dexem. Ja się na razie z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i siemanko, peace, yo!